Nie, no co ty, tato? Odmień być. No daj spokój. No odmiń, no. Weź się, tato. No nie odmienisz. Tak, nie odmienię. No to odmień. No, I. I. M. M. I am. No wiem, I am. You are. Ju, a. No sam powiem. Ale nie mówisz. Bo ty... Co ja, co ja? Mnie stresujesz. Ja cię stresuję? Kurwa. Uczysz się tego piąty rok, w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach. Tak, krew od razu. I po czego to jest odmiana? No jak czego? No jakiego słowa? No słowa normalnie. Posiłkowego. No. Jakiego? posiłkowego. Jakiego posiłkowego? Tu? N? Tu pi. kurwa, or not to